Nie ma tak wysokiego drzewa, na które byś się nie wspiął, żeby ratować mnie. Nie ma takiej głębokiej wody, do której byś nie wskoczył, żeby ratować mnie. Kto cię zna, ten już wie, nie zatrzyma ciebie nic. Żadna siła nie pokona. Nikt nie kocha mnie jak ty. Tak mi dobrze w twych ramionach. Nie ma tak gorącego piasku, po którym byś nie przeszedł, żeby ratować mnie. Nie ma takiej wichury śnieżnej, której byś nie przetrzymał, żeby ratować mnie. Kto cię zna, ten już wie, nie zatrzyma ciebie nic. Żadna siła nie pokona.
Karm mnie chlebem niezbędnym, bym syty nie stał się niewdzięczny i nie rzekł, a któż to jest Pan.
Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr. Spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś, nie chciała nic. Nie rozumiałem, kiedy mówiła mi: dzisiaj ostatni raz. Zatańczmy proszę tak, jakby umarł świat. Nie zatrzyma ciebie nic, żadna siła nie pokona. Nikt nie kocha mnie jak ty. Tak mi dobrze w twych ramionach.
Start.
E, ja się nazywam Natalka Armuła i chodzę do czwartej klasy Świętej Hiacynty. No i najbardziej na rekolekcjach mi się jak na razie podoba to, że można chodzić do kaplicy i się modlić i spędzanie czasu z przyjaciółmi.
Ja mam na imię Zuzia Leńczuk i jestem z klasy czwartej Świętej Hiacynty Marto i na rekolekcjach mi się bardzo podoba, że możemy się modlić i możemy odwiedzać innych i możemy się przyjaźnić z kim chcemy.
Jestem pierwszy raz na rekolekcjach.
Nazywam się Natalka, też jestem pierwszy raz na rekolekcjach. Najbardziej mi się podoba gra w siatkówkę.
Fajnie jest, są fajne mszy, grają w piłkę.
Dzięki.
Taki mądry, taki silny, taki wielki, większy od innych. W swoich rękach trzymasz cały świat. Taki mocny, taki bliski, taki
Jesteśmy na rekolekcjach.
Drugi,
Drugi raz, raz, a ona pierwszy.
No. I ogólnie nowego to na przykład tam nie ma błota, bo było.
Bo wtedy było.
I mamy,
Jest fajna pogoda, a jest marzec.
I inne pokoje, jest zima, świeci słońce.
Bałagan.
No i fajne to, że wszyscy tu razem możemy być i się modlić.
Ciepło jest, w bluzkach
Tak.
Dzięki wielkie. Pozdrawiam.
Pa! Ciao.
Jesteś moim bohaterem, całym sercem wierzę w ciebie. Wiem, że nigdy nie zawiodę się. Gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, niż zbawienie jest. Taki mądry, taki silny, taki wielki, większy od innych. W swoich rękach trzymasz cały świat.